To jest list mojego syna, który będąc w pieczy zastępczej u tych państwa, był tak już tym wszystkim zmęczony, że chciał popełnić samobójstwo. Hej, piszę do was, ponieważ
To ja przeczytam, okej?
nie dam rady.
Hej, piszę do was, ponieważ nie wiem, czy wiecie, dlaczego mnie być może nie ma. Nie mówcie nikomu, co się stało. Nie wiem, czy pamiętasz te tabletki. Właśnie one głównie mi zaszkodziły. Była późna godzina, ciocia zaczęła krzyczeć o to, że zeszłem się napić. Nie mogłem wytrzymać, ale nie ze złości, tylko ze smutku. Poszedłem do pokoju i poczekałem, aż wszyscy zasną. Kiedy już wszyscy poszli spać, wyciągnąłem z szafy tabletki i połknąłem je. Popiłem wodą i czekałem.
To list sprzed ponad 3 lat. Napisał go 15-letni wówczas syn pani Natalii. Kobiecie odebrano dzieci, gdy wyjechała za granicę do pracy. Zostawiła je pod opieką swojej matki, która nie radziła sobie z trójką wnuków. Chłopiec i jego rodzeństwo trafili do rodziny zastępczej Anny i Piotra P. Małżeństwo miało czwórkę własnych dzieci i 8 w pieczy zastępczej. Kobiecie i mężczyźnie postawiono ostatnio zarzuty znęcania się nad 7 dzieci. Natomiast jeśli chodzi o najmłodszego, niespełna dwuletniego chłopca, nad którym sprawowali opiekę, to zarzut dotyczy narażenia go na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu.
Na ciele ujawniono ślady o charakterze sińców, zasinień, zadrapań. Cała dwunastka trafiła tego samego dnia, te pozostałe dzieci także do naszego oddziału pediatrycznego. Były przebadane także ślady zmiany na skórze, na ciele zostały ujawnione. To nie były ślady tylko świeże, jakby w czasie o różnym poziomie gojenia się.
Rozumiem.
Usłyszałem od ratowników, którzy przewozili tą pierwszą dwójkę dzieci czteroletnich do naszego szpitala, że w trakcie tej drogi dziewczynka powiedziała, że ciocia bije, natomiast wujek krzyczy na nią.
Okazuje się, że matki biologiczne dzieci już od dawna alarmowały, że w rodzinie zastępczej może występować przemoc. Chłopcu, który połknął tabletki i napisał list o próbie samobójczej, na szczęście nic się nie stało, a jego biologiczna matka natychmiast zareagowała.
Siedział, bardzo płakał, cały się trząsł. Państwo Pan szczególnie dostał furii. Na mój widok, na widok tego, że ja przyjechałam z tym listem, że ja to pokazałam, tak, że tutaj próbuję coś udowodnić, pokazać coś, że jest coś nie tak.
Aha. Aha.
To jest jeden z dokumentów świadczący o tym, że moja córka była leczona wcześniej przeze mnie, tak? Ona cierpi na chorobę dwubiegunową, afektywną.
Mhm. Mhm.
Państwo zaniechali tego bardzo, bo tylko raz pojechali na kolejną wizytę po recepty. W pewnym momencie pani stwierdziła, że moja córka jest opętana i ma się modlić. Tak, oni gorliwie, żarliwie się modlili każdego dnia. Ja dopiero zaraz niedawno, tydzień temu chyba dowiedziałam się, że oni po 2 godziny klęczeli i się modlili.
Tutaj mamy stronę w mediach społecznościowych tej pani. Wydaje się, że ten post też jest znamienny w tej chwili. Uważaj, czy i ty nie robisz ze swojego chrześcijaństwa numeru popisowego. Jezus nie chce brać udziału w twoich numerach popisowych. On czeka na ciebie prawdziwego. Bóg nie wymyślił zła. Zło jest brakiem Boga, jak ciemność jest brakiem światła.
Docierały do mnie też sygnały takiego typu, że oni często między sobą się kłócą, tak? Więc ci rodzice zastępczy często się kłócili.
Ci rodzice zastępczy.
I jak potem mówił tak, i potem właśnie twierdził, że cała ta ich złość, gdzie oni między sobą tak tam się kłócili, to potem cała ta złość przechodziła na dzieci.
Ale to dzieci pani mówiły? Mhm.